Słuchajcie ludzie, jaka akcja. Nie nagrywałem wam drogi tutaj, bo nie było, kurczę, sensu, bo nuda by była, ale zobaczcie, oni mnie przywieźli prosto na sprawę sądową. Ja odmówiłem składania zeznań, a teraz przed sądem będę. Patrzcie, flaga amerykańska, a najlepsze teraz wam pokażę. Patrzcie, odwracam się do tyłu i patrzcie, ile ludzi przyszło. Dostałem taki spam wiadomości, powodzenia, dasz radę, coś tam. Patrzcie, odwracam się. <laughs> Patrzcie, cały sąd zajebany w ludziach. Oni będą iść do sądu, TT, jeśli chce zarobić jako przysięgły. Oni właśnie zarobią na mnie, że będą przysięgłymi, nie? Głosujemy, aby cię nie zamknęli. Pozostała minuta do rozprawy. Proszę jury o zajęcie miejsc na ławie z boku, a powód i pozwanego na miejsca. Patrzcie. Ratujemy Oro. Patrzcie, ile to jest ludzi z tyłu. Ja. Jak to wygląda, nie? Plecy mam ostre. Jak oni by sforsowali te barierki puf, puf, na pizdę sędziego. <laughs> Nie no, żartuję. Pełna kultura, dobrze jak się tak zachowujecie na spokojnie, o. Ale nie mogę, jak to wygląda. Głosujemy, nie zamykamy, to jest Mahon. Ciekawe, ile to jest w pomieszczeniu teraz ludzi. Niech mi ktoś napisze w komentarzu, jak ktoś tu jest. Pod filmikiem ile było ludzi. Bo ja teraz nie mogę tego sprawdzić. Ale widzę, że jest 50 może. Jesteś pozwanym, poczekaj, aż powód przedstawi sprawę i spróbuj przekonać jury, że jesteś niewinny. Pokaż dowody. Witam wysoki sądzie, drogo ławo przysięgłych. Oskarżam tutaj obecnego Fadeja G. Hita o ucieczkę przed LSPD pojazdem marki. O chuj, ile ludu. Niedługo nie będą się tu mieścili, nie?
Watch the loafers.
To niezły wysoki sąd, co?
Get your hands out my pocket.
<laughs> Fajny widok. Pierdziele. Normalnie takie odcinki to ja lubię. Pierwszy raz mam sprawę sądową. Marki Coach. Pościg zaczął się przy Pershing Square, blokował pojazdem całą ulicę po wydaniu stosownych komunikatów. No, teraz mnie oskarża. Pozostało nam 6 minut rozprawy. 6 minut będzie trwała. To nieźle. A ludzie cały czas widzę, że przychodzą, patrzcie. Ja się pobujam chociaż trochę. O.
Piszemy coś takiego. Me odwraca się, po czym powinien się bronić lub przyznać do winy. Masz swobodne wypowiedzi, możesz dementować to, co mówi powód. Oskarżony rozpoczął ucieczkę owym pojazdem, następnie kierując się przez Richmond na granicę przejechał przez nią.
You know who I am, chump.
Mi odwraca się po czym robi wielkie oczy ze zdziwienia.
Men, they all just want one thing.
No, oczy ze zdziwienia wielkie, no bo patrzcie, co tu się dzieje.
Get off me!
Ej, czemu nie działa te mi?
Look out, mister.
Nie działają tu komendy takie chyba w sądzie. Gdzie ostatecznie dotarł na górę Chiliad, próbując wjechać pod górę, za przeproszeniem po chamsku zepnął w dół. <laughs> Tak było. Kto nie widział, w ogóle właśnie to jest rozprawa za tę ucieczkę autobusem z poprzedniego odcinka, także zapraszam. Ścigający go radiowóz, co zostało uznane jako zagrożenie życia, a sprawca został unieszkodliwiony. Dobry soczek.
Hey, sorry.
No.
Screw you!
Teraz ja będę mówił, nie? Cały czas, tak o, do mównicy.
What the hell?
Wysoki sądzie, przyznaję się co do joty do
I am tried for this.
wymienionych przed momentem zarzutów. Oskarżonemu grozi pół roku więzienia, jak i minimalne $1000 grzywny. Oddaję głos sędziemu. Przyznaję się do wymienionych przed momentem zarzutów. Proszę o łaskę. Allahu Akbaru.
You mad dog me, man.
Aż wydarę mordę.
Oh my, how rude.
Well, excuse me.
<laughs> Ten tam ktoś tańczy, kurde. Ktoś skacze. Ciekawe, jak tam ława przysięgłych będzie głosowała.
Damn, I shit myself.
Nawet nie wiem, jak oni to głosują i ile zarabiają za to. Też mi możecie w komentarzach napisać, bo jestem ciekawy, ile oni hajsu mają za takie głosowanie. Ale mam nadzieję, że mnie nie skażą tutaj na więzienie. Podskakują wariaty. Patrzcie, co za czubek.
You're in the bloody way, mate.
GM Urlauk. Jury może teraz zadawać dodatkowe pytania.
Don't push me, you freak.
Proszę nie powielać pytań innych jurorów. Nic na to nie wskazywało. Czy oskarżony był pod wpływem alkoholu bądź narkotyków?
Czy oskarżony jest niepełnosprawny umysłowo, a może był pijany? Kto z głową uciekałby autobusem? Patrzcie, jakie pytania to zadają. Skąd te pytania idą z publiczności tam? Nic takiego nie stwierdzono. Czy oskarżonemu zostały przedstawione prawa Mirandy? Oczywiście. A to są pytania z tego. Od wariatów z publiczności. On odpowiada, ten policjant. Fajnie to zrobili ten sąd. Czy oskarżony został pozbawiony do poruszenia tak zwanym coachem?
Get out of the way.
Czy została nałożona blokada? Ja nie wiem, czy ja mam odpowiadać, czy to ten policjant. Tak, został. Powinien się bronić lub przyznać do winy. Masz swobodę wypowiedzi. Czy oskarżony wyraził skruchę i obiecuje, że już nigdy tego nie uczyni? Nie. Tak, nie oszukuj. Jaki był powód ucieczki? Wariacie. Samą przecież nie wie. Ale ja odpowiem. Nie zdążyłem odpowiedzieć.
I kill you if you touch me again.
Czy policja zdaje sobie sprawę, że to nie pierwszy jego występek i powinni się przygotować na następne? <laughs> To ostatni taki występek. <laughs> Będę idiotę udawał tutaj. A potem będę robił swoje, ze mną nie wygrają. Tam jakieś zamieszania.
All that aggression.
Czy oskarżony idzie do gry... Pyta, czy oskarżony idzie do gry psujących? Nigdy.
Playing with me? Stop playing.
<laughs> Czy ponosisz winę za wszystkie wypadki?
Oh, yeah. Not afraid to sucker punch.
Ponoszę, ej, to nie, no ta. <laughs>
Out of the way, bitch.
Za minutę koniec rozprawy. Proszę o finalne słowa w kierunku jurorów. Jury, proszę o oddanie głosów.
You on Sherm too?
<laughs> Co oni tam robią?
Don't molest me. I can spell.
Biegają jak wariaty. Czy oskarżony posiada rodzinę lub dzieci? Posiadam rodzinę. Mam sporo braci. Tylko oni się liczą. Czy oskarżony posiada rodzinę lub dzieci? Czy oskarżony działa pod wpływem poglądów religijnych? Nie, nie mogę się przyznać, ale tak było. Czy oskarżony działał pod wpływem poglądów religijnych? Wnoszę o najwyższy wymiar kary, o ty wariacie. Czy oskarżony miał jakiś broń przy sobie? Byłem czysty jak łza. No jak, wygrywamy to. Pozwany został skazany na 3 godziny aresztu i $500 grzywny. Powód: jury uznało pozwanego za winnego. Co to za jury? Ty, ale downy, no. Zamieszki tutaj się dzieją.
3 godziny w kiciu, $500 grzywny. Patrzcie, no zamieszki. Nie będę wyzywał.
Hey!
Ach, ten nowy system to wszystko tylko winny i oni raz niewinny od czasu II wojny światowej. Malutko dostałeś, reaktywuj Menelaosa. Dzięki wszystkim za wsparcie, wariaty. Dzięki za wszystkie dobre głosy. Sprawa sądowa mi się podobała, wam powiem. Fajnie jest teraz. Przychodzą gracze, głosują, czy masz być winny, ta ława przysięgłych, czy jak to się nazywa. I jest elegancko. Tu jako obstawa, patrzcie. Myślałem, że będą większe protesty. Co ja tu będę siedział? Areszt tymczasowy. Patrzcie, jaki areszt dziwny. 500 to nic w porównaniu do tego, co ludzie tutaj dostają. Przynajmniej tylko 500, bo niektórzy po kilka tysięcy mają. Allah Akbar. Na koniec masz, wariacie. Pośpisz tu. Pakuj się już. Masz. Ja idę spać. Normalnie na chillaucie. Odbębnię swoje i wracam. Dobra, jak podobał się odcinek, to nagrywamy kolejne. Lubię mi, nie wiem czemu, ale teraz fajnie mi się nagrywa te odcinki z Net4Game'a. Tak dużo łapkujecie, tak dużo komentujecie, aż się chce nagrywać, a nie takie, jak jest zamułka, to się nic nie chce. No. No to nara. Do następnego.